Witam, tu Krzysztof. Dzisiaj chciałem powiedzieć o, troszeczkę o pracy. Na etacie normalnie pracujesz. Pracujesz te osiem godzin, masz do zrobienia jakieś tam rzeczy. Masz szefa swojego i właściwie głównym, główną rzeczą, jaką robisz, to jest wykonywanie poleceń swojego szefa. Tak wygląda praca normalnie, jeżeli zatrudnisz się w jakiejś firmie. A jak, wy-, jak wygląda praca, kiedy nie masz takich obciążeń? Trzeba po prostu zmienić myślenie. Jeżeli chcesz pracować sam, gdzieś tam w domu, czy, czy teraz nie, nie, nie zdarzają się tak, takie firmy, w których jest ta, dosyć dobra atmosfera, bo cały czas jest ciśnienie na jakieś tam wyniki, sprawdzanie i tak dalej. A, a jak jest z pracą w domu? Musisz sobie sam narzucać po pierwsze wszystkie te ograniczenia, ale nie jesteś, nie jesteś związany z żadnym szefem, bo szef to jest twój ktoś, kto ci powinien pomóc. Nie jesteś związany z miejscem, gdzie musisz dojechać jakimś tam, jeszcze dobrze, jak masz samochód, to samochodem, a jak nie masz samochodu, to musisz dojechać komunikacją miejską. Ten dojazd trwa dwie minuty, trzy, a może trwać nawet dwie godziny. I tak jesteś w tej robocie osiem godzin, na dojazdy tracisz dwie i pół godziny na przykład, to jesteś dziesięć godzin w pracy, gdzieś tam daleko od tego, co możesz uzyskać w domu. Tym różni się praca w domu od pracy na jakimś eta- etacie. Jest już na, właśnie tą najważniejszą sprawą jest to, że musisz musisz przestawić myślenie. Musisz sam sobie narzucać pracę, ale musisz przestawić po prostu myślenie z robienia jak robot, jak jednej rzeczy, drugiej rzeczy, trzeciej rzeczy, do robienia twórczego, że tak powiem. Tworzy, pracując w domu tworzysz, pracując w pracy też tworzysz, <clears throat> ale jesteś ograniczony i cały czas jak gdyby inwigilowany, czyli wywiązujesz się ze swoich yy, zobowiązań wobec szefa swojego. I ta, tak pokrótce wygląda różnica między praca, pracą w domu a pracą gdzieś tam w firmie. Dziękuję i pozdrawiam. Krzysztof.